Witajcie, z tej strony Kamila.
I Basia.
Dzisiaj pokażemy Wam w tym tutorialu, w jaki sposób wykonać zestaw kreatywny Mama i Syn. Zestaw będziecie w stanie uszyć przy użyciu igły i nitki, bez konieczności posiadania maszyny do szycia. Na taki zestaw składa się damska czapka, taka brązowo-karmelowa. Zaprezentuję Wam na mojej głowie, jak wygląda. Myślę, że całkiem nieźle.
Mhm. Super.
Tutaj z naszywką, z naszywką mamy, sama uszyłam, więc mamy taką damską, bardzo wygodną czapkę. Do tego damska chusta, również dwustronna. W zestawie znajdziemy jeszcze
Czapkę dla dziecka
z takimi uszami misia,
i z taką super emblematem, naszywką misia oraz komin z również z naszywką misia.
naszywką. Zobaczcie, komin jest dwustronny, tak samo chusta damska jest dwustronna, więc jak najbardziej taki zestaw wykorzystamy do różnych kreacji i na różne okazje. Zapraszamy do obejrzenia tutorialu, w jaki sposób wykonać samodzielnie taki zestaw kreatywny. W naszym zestawie kreatywnym Mama i Syn znajdziecie elementy już wykrojone. Mamy dwie pary uszu do czapki chłopięcej, już gotową, skrojoną czapkę chłopięcą. Do tego chłopięcy komin, skrojone, przygotowane już do zszycia dwa kawałki materiału na damską chustę i również już skrojone materiały na damską czapkę. W zestawie znajdziecie również potrzebne, potrzebne naszywki. Tutaj do damskiej czapki sama uszyłam.
karnet, karnet igieł i potrzebną do szycia nić. Cały zestaw zapakowany jest w bardzo fajny bawełniany woreczek, który będziecie mogli wykorzystać też do innych rzeczy, na przykład do przechowywania pieczywa, owoców czy warzyw. Zabieramy się do uszycia pierwszego elementu.
Myślę, że Tobie w tym pomogę.
Nasz zestaw kreatywny Mama i Syn rozpoczniemy od szycia czapki chłopięcej. Zaczniemy od szycia dwóch par uszu. Zobaczcie, materiał ma dwie strony, prawą i lewą. Ta prawa jest taka gładka, z lewej strony mamy taką fakturę materiału. Szycie rozpoczniemy od tego, że przykładamy do siebie uszy prawą stroną, do siebie, tak.
Do siebie.
I jedno i drugie ucho układam w ten sposób. I za moment zobaczycie, w jaki sposób y, krok po kroku uszyć y, takie uszy ściegiem maszynowym, ręcznie. Basia nam to za moment pokaże. Po uszyciu uszu przejdziemy do uszycia czapki chłopięcej, którą również układamy prawą stroną do siebie, tak?
Uszycia. Tak, prawą do prawej. I pierwszym elementem, który zszyjemy razem, to jest ten najdłuższy bok.
Bok. Mhm.
bok.
Czyli ten bok będziemy szyć również ściegiem maszynowym. A co dalej wykonujemy szyjąc tą czapkę, pokażemy za moment.
I jeszcze do tego potrzebujemy nożyczki.
Czy to muszą być nożyczki profesjonalne dla krawcowych?
Nie, mogą być nawet nożyczki, które tną papier, byleby przecięły nitkę.
Mhm. Ok, czyli używamy właśnie, wybieramy sobie igłę z naszego karnetu, y, taką wygodną dla nas, y, nitkę i w jaki sposób wiążemy nitkę?
Tak. E, e, <clears throat> nitkę wiążemy w ten sposób, że na końcu jednej części robimy węzełek. Potem pokażę ten węzełek, jak wygląda. Zszyjemy, zszywamy elementy pojedynczą nitką.
Czyli nie podwójną, pojedynczą. No i taki kawałek około pięćdziesiąt centymetrów, nie dłuższy, po to, żeby nam ta nitka się w czasie szycia nie plątała.
Zestaw zaczynamy od uszycia uszu do czapki. Uszy przykładamy prawymi, prawym materiałem do siebie, prawymi stronami do siebie i rozpoczynamy szycie uszu po obwodzie tej okrągłej części ucha.
Pamiętamy o tym, że nawlekamy igłę z nitką i na końcu robimy węzełek na pojedynczej części nitki. Szycie zaczynamy od wbicia igły pół centymetra od brzegu ucha. Szyjemy uszy ściegiem maszynowym drobnym. Po uszyciu ucha przewracamy je na drugą stronę i zrobimy zakładki dla lepszego efektu. Teraz zabieramy się za uszycie czapki dziecka. Łączymy dwa elementy, brązowy i karmelowy, ze sobą, pamiętając o tym, aby przyłożyć dwie prawe strony do siebie. Szycie rozpoczynamy od brzegu czapki pół centymetra ściegiem maszynowym drobnym. Następnym etapem będzie zszywanie zaszewek. Zszywanie zaszewek zaczynamy od zaszewek zewnętrznych. Na zdjęciu wyglądają jak trójkąty. Do tych zaszewek zewnętrznych przyszywamy uszy. Przykładamy ucho prawą częścią ucha do prawej strony czapki. Ucho jest skierowane do środkowej części czapki. Ucho układamy tak, aby było mniej więcej centymetr od środka zaszewki i pół centymetra od, yy, ma wystawać to ucho po prostu. Ucho dla lepszego efektu, aby się nam nie przesuwało, szpilkujemy do czapki.
Gdy mamy już wszyte uszy do naszej czapki, musimy dokończyć zszywanie zaszewek na brązowym materiale. Te, dlatego też składamy obie dwie strony materiału brązowego prawymi częściami materiału do siebie i rozpoczynamy zszywanie zaszewki, pamiętając o tym, że jest to ścieg maszynowy pół centymetra od brzegu. Gdy mamy już zszyte wszystkie zaszewki, pozostaje nam zszyć czapkę razem. Więc obydwie części materiału składamy na pół i zszywamy ostatnie elementy, y, części czapki, pamiętając o tym, aby zostawić otwór pięć centymetrów na przewrócenie czapki na prawą stronę. Gdy zszyliśmy całą czapkę, przewróciliśmy ją na prawą stronę, to otwór, który został, musimy zszyć ściegiem krytym. Pamiętajmy o tym, aby ścieg kryty był ściegiem w miarę drobnym, by go nie było widać. Dla lepszego efektu odwinęłam brązowy pasek tak, aby był widoczny. Również warto go przeprasować, wtedy lepiej się czapka uk-, układa. Ostatnim elementem, który został nam do przyszycia, to jest misiu, emblemat misia.
Po uszyciu czapki dla chłopca zabieramy się za szycie dziecięcego
komina.
Mamy tutaj znów dwa kawałki materiału, jeden w misie,
drugi brązowy, ciemnobrązowy. Składamy te dwa kawałki prawą stroną do siebie, czyli tutaj łatwo z, y, zobaczyć, ponieważ jest nadruk misiów na prawej stronie, a tutaj na brązie jedna strona jest gładka, to jest strona prawa, z drugiej są takie pętelki jak gdyby, to to jest strona lewa.
Mhm. Czyli składamy w tym momencie prawą do prawej, czyli misie do tej gładkiej tkaniny brązowej.
I pierwszą częścią, która będzie zszyta, są te dwa najdłuższe boki, ten i ten.
boki. Mhm. I to również szyjemy ściegiem maszynowym.
Następnymi elementami, które będziemy szyć, to jest komin dziecka. Komin rozpoczynamy od szycia najdłuższych boków komina. Przykładamy je prawymi częściami do siebie. Szycie rozpoczynamy od początku pół centymetra od brzegu komina. Pamiętamy o tym, aby ścieg był drobny. Jest to oczywiście ścieg maszynowy. Następnie przewracamy komin na prawą stronę. Łapiemy dwa brzegi ze sobą i łączymy je, tak aby y, część wzorzysta była ze sobą z, złączona i część brązowa była ze sobą złączona. Również musimy pamiętać o tym, aby zostawić pięć centymetrów otwór po to, aby przewrócić komin na prawą stronę.
Następnie komin przewracamy na prawą stronę i otwór pozostały szyjemy ściegiem krytym. Następnie wyznaczamy środek komina i mniej więcej pięć centymetrów od środka wszywamy naszywkę misia.
Następnym elementem naszego zestawu, który będziemy szyć, to czapka damska. Zobaczcie, ona jest tak zbudowana. Różni się tym, że w czapce dziecięcej od spodu mieliśmy takie jakby cztery trójkąty. Tutaj mamy taki półokrąg i takie dwa półtrójkąty. I teraz, podobnie jak i w kominie dziecięcym i czapce dziecka, składamy materiał prawą stroną do siebie, zarówno ten brązowy, jak i ten karmelowy, czyli przykładamy prawymi stronami do siebie. I co, Basiu, teraz pierwsze będziemy szyć?
I teraz <clears throat> pierwszą częścią, którą uszyjemy, to uszyjemy tą część po najdłuższym boku.
Mhm, czyli ten najdłuższy bok najpierw zszywamy, a które elementy i w jaki sposób szyjemy całą damską czapkę, zaraz Basia nam pokaże. Dzięki temu ja też będę w stanie uszyć tą czapkę samodzielnie za pomocą igły i nitki.
Następną rzeczą do uszycia jest czapka damska. Składamy dwa materiały do siebie prawą stroną i szyjemy najdłuższy bok czapki. Pamiętając o tym, aby to był ścieg maszynowy, bardzo drobny, pół centymetra od brzegu czapki. Po uszyciu najdłuższego boku pozostaje nam uszyć brzegi czapki, więc składamy je razem ze sobą i szyjemy prawą stroną do siebie. Po zszyciu boków czapki układamy ją tak, aby zaszywki się pokrywały. Szycie rozpoczynamy od części brązowej, później część karmelowa. Pamiętać musimy o tym, aby zostawić pięć centymetrów otwór. Gdy mamy czapkę zszytą, przewracamy ją przez otwór na prawą stronę. Układamy ją w ten sposób, aby karmelowa część, taki około centymetr, był wido-, była widoczna w, w czapce. Dla lepszego efektu możemy tą, tą część zaprasować. Pozostaje nam tylko zaszycie otworu ściegiem krytym drobnym. Teraz pozostaje nam wszycie naszywki, więc wyznaczamy środek czapki i mniej więcej pięć centymetrów od środka czapki wszywamy, naszywamy naszywkę.
I ostatnim elementem naszego zestawu, który uszyjemy, będzie
Chusta dla mamy.
damska chusta, która składa się również z dwóch części, z brązowej tkaniny i takiej jesienne wzory. I również składamy tą chustę prawymi stronami do siebie. I teraz co najpierw, Basiu, szyjemy?
Znowu zaczniemy od tego najdłuższego boku, z tym, że musimy pamiętać, żeby tu zostawić około pięć centymetrów, cztery na to, żeby ten materiał wy-, wywinąć na drugą stronę.
Mhm.
Szyjemy tu, tą część tu, tu po obwodzie i cały ten, zostawiając pięć centymetrów na przewleczenie.
Czyli już po obwodzie całego, <clears throat> czyli, czyli cały trójkąt rozpoczynamy sobie od szycia ściegiem maszynowym, tu gdzieś od połowy tego rogu i obszywamy ściegiem maszynowym dookoła naszą chustę, pamiętając, żeby zostawić tu około pięć centymetrów by móc ją potem przewlec na prawą stronę. Pamiętajcie też, że możecie zostawić sobie więcej tutaj, ale wtedy no, dłużej nam zejdzie zaszywanie ściegiem krytym.
Ściegiem.
Zaszywanie już chusty i jej wykańczenie.
Następnym elementem, który musimy uszyć, jest chusta dla mamy. Dwa elementy chusty składamy prawymi częściami do siebie i rozpoczynamy szycie od najdłuższego boku chusty po obwodzie. Pamiętać musimy, aby zostawić otwór pięć centymetrów po to, żeby przewrócić chustę na prawą stronę. Po uszyciu chusty przewracamy ją na prawą stronę. Otwór, który został, zaszywamy ściegiem krytym. Jeśli chcemy, możemy doszyć naszywkę w dowolnym miejscu chusty.
Dzięki wskazówkom Basi i tak szczegółowemu tutorialowi udało mi się własnoręcznie uszyć damską czapkę z naszywką sama uszyłam, która jest dwustronna. Warto by na końcu mm, odwinąć sobie kawałek tego materiału karmelowego, bo on też ładnie właśnie pokazuje tą naszą czapkę i można to tutaj przyprasować, żeby efekt był widoczny. Udało mi się też uszyć cudowną damską chustę, która jest dwustronna i mogę wykorzystać do różnych kreacji, a także
Również.
Takiego super misia, który ma świetne uszka <clears throat> dla naszego syna na przykład.
Mhm, dla chłopczyka z takim świet-, ze świetną naszywką takiego niedźwiadka, jak również,
Oraz <clears throat> komin z też świetną naszywką misia. Oczywiście jest dwustronny. <clears throat>
czyli z jednej strony mamy tutaj materiał w misie, z drugiej gładki brąz, co też również wykorzystacie do różnych tutaj kreacji. Jak widzieliście, wcale nie było to takie trudne. Ja jako osoba, która na co dzień ma mało styczności z szyciem, bez problemu wykonałam to zadanie, prawda?
Oczywiście.
Dzięki wskazówkom Basi. I co najważniejsze, bez użycia maszyny do szycia. Także nie bójcie się, ale zachęcam do tego, by zakupując taki zestaw kreatywny, odważyć się uszyć go ręcznie. Będzie to na pewno świetny prezent na różne okazje dla nas samych, jak również dla naszych bliskich. A teraz zapraszamy Was do obejrzenia efektów tych prac na głowach małych i dużych.